Okulary. Biega. Krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca, skandal! Krzyczy. Nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary! Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie, już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka. Znalazł się. Okazało się, że je ma na własnym nosie.